Witam serdecznie. Z tej strony Chimek, z kanału Gazetki i Promocje. Jak zapewne wielu widzów kanału, ja także lubię sobie czasem zjeść jakieś słodycze czy przekąski. Są jednak takie, które trudno jest zaliczyć do jakiejś kategorii i trzeba by powiedzieć, że stanowią kategorię samą w sobie. Mam tu na myśli na przykład miśki Haribo. Te żelowe misie już wiele lat temu zawładnęły serca nie tylko zresztą Polaków. Jest w ich jedzeniu jakaś niezwykła, dziecięca i prosta radość. Nie wspominając już o wybieraniu swojego ulubionego koloru w paczce. Miśki Haribo znane są u nas już od dziesięcioleci, ale warto wspomnieć, że jeszcze w latach 80. zaliczały się do produktów luksusowych, których kupno było niezwykle trudne. Na szczęście przemyt miśków działał dosyć dobrze, stąd kojarzą się one z dzieciństwem już kilku dobrym pokoleniom. Jedzenie miśków miało swój wymiar zarówno smakowy, jak i społeczny, a nawet zabawowy. Któż bowiem nie skusił się na odgryzienie misiowi głowy lub nie zgniatał go wymyślnymi sposobami. Produkty Haribo to oczywiście nie tylko miśki, ale one właśnie były jako pierwsze i chyba najlepiej sprawdzają się do dzisiaj. Chociaż konkurencję mają całkiem sporą. Muszę też wspomnieć, że w ubiegłym roku skończyły one 100 lat, więc są zdecydowanie starsze niż większość z nas. Dodam jeszcze, że pierwszym kolorem był kolor złoty, a dopiero potem doszły inne kolory, smaki i kształty. Osobiście sentymentem darzę na przykład takie o smaku coli, które w dodatku mają kształt butelki. Smakowo cenię sobie chyba najbardziej te klasyczne, ale lubię też te czerwono-białe w kształcie serc. Czasem pojawiają się też ciekawe wersje limitowane produktów Haribo, jak na przykład draże nawiązujące do flag krajów biorących udział w mistrzostwach w piłce nożnej. Ciekawi mnie też, czy ktoś zwrócił uwagę, że miś będący symbolem marki zawsze nosi czerwoną muszkę pod szyją. Można to sprawdzić na przykład kupując sobie paczkę miśków w Dino, którego do sklepu ofertę dzisiaj mam dla Państwa. Poza miśkami znajdziemy tam też oczywiście setki innych produktów w promocji. Jestem więc przekonany, że zachęceni oszczędnościami spotkamy się tam na zakupach. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.